Chciałbym powitać wszystkich bardzo serdecznie na koncercie galowym 15. Konkursu Festiwalu Kolęd i Pastorałek Wojska Polskiego imienia biskupa polowego Tadeusza Płoskiego.
Drodzy Państwo, zanim ogłoszę te wyniki, na które tak wszyscy czekamy, chciałabym w imieniu całego składu jurorskiego podziękować wszystkim uczestnikom i wszystkim instruktorom, którzy dojechali do nas z każdego zakątka Polski. Dziękujemy Wam za to, że na co dzień, pomimo wielu zapewne niedogodności, wkładacie tak wielki trud w to, żeby móc przyjeżdżać na tego typu przepiękne festiwale, reprezentować swoje jednostki i cieszyć nas rokrocznie coraz wyższym poziomem artystycznym. Wielkie brawa dla Was. No dobrze, i to najważniejsze, przechodzimy do kategorii zespoły wokalne i wokalno-instrumentalne oraz chóry. Drugie miejsce w tej kategorii otrzymuje zespół wokalny Przypływ z Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni. Wielkie brawa. Zespół wykona za chwilę pastorałkę Skrzypi wóz.
Bardzo proszę kierownika Klubu Marynarki Wojennej, komandora porucznika Macieja Budzińskiego o wręczenie nagrody.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi.
Trzy królowie Jadą, złotą lirę kładą, hej kolenda, kolenda.
Trzej królowie jadą, złotą lirę kładą, hej kolenda, kolenda. Takiemu dzieciątku małemu, A komuż takiemu dzieciątku małemu? Cóż to za dzieciątko, musi być pamiątką, hej kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko, musi być pamiątką, hej kolenda, kolenda. To Jezus maluśki, to dzieciątko krasne, To Jezus maluśki, to dzieciątko krasne. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne, hej kolenda, kolenda. Cichutkie, malutkie, jak słoneczko jasne, hej kolenda, kolenda. Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali, Pasterze na lirze, na skrzypeczkach grali. W tę stronę do szopy prędko przybiegali, hej kolenda, kolenda. W tę stronę do szopy prędko przybiegali, hej kolenda, kolenda. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą, hej kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą, hej kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą, hej kolenda, kolenda.
Bardzo proszę o zamknięcie festiwalu, 15. Festiwalu Kolęd i Pastorałek Nadmorska Gdynia 2025, księdza komandora Zbigniewa Rećko, dziekana Marynarki Wojennej.
Szanowni Państwo, piosenki bożonarodzeniowe, pastorałki, a zwłaszcza kolendy, zwłaszcza nasze polskie kolendy, niosą w sobie wiele treści i ewangelicznych, ale także prawd wiary, ale także doświadczenia naszej historii. Dziękuję bardzo wszystkim tym, którzy podjęli wyzwanie do wzięcia udziału w 15. poniekąd małym jubileuszowym przeglądzie Kolęd Pastorałek Wojska Polskiego Nadmorska Kolęda 2025, dzięki którym mogliśmy po raz kolejny niejako stanąć przy betlejemskim żłóbku wraz z pasterzami i mędrcami ze wschodu, by czerpać nadzieję do naszego codziennego życia i służby. Gratuluję wszystkim wyróżnionym, nagrodzonym, laureatom i dziękuję wszystkim Państwu za obecność w ten wieczór w naszej Gdyńskiej Marynarskiej Garnizonowej Świątyni, aby ubogacać się tą piękną treścią piosenek bożonarodzeniowych i kolęd, które były naszym udziałem. Dziękuję Gdyńskiemu Chórowi Kameralnemu za ubogacenie naszego koncertu galowego. No i na koniec dziękuję także wszystkim zaangażowanym pracownikom klubu Marynarki Wojennej Riviera na czele z panem komandorem Budzyńskim za przeprowadzenie tego przeglądu i dzisiejszej gali finałowej. Raz jeszcze wszystkim Państwu dziękuję. Niech nadzieja płynąca z betlejemskiego żłóbka towarzyszy naszej codzienności. Wszystkim Państwu szczęść Boże i dobrego wieczoru.
Szanowni Państwo, na tym zakończyliśmy koncert galowy 15. już edycji Festiwalu Kolęd i Pastorałek Wojska Polskiego Nadmorska Kolęda Gdynia 2025. Był to festiwal pełen emocji, pięknych, nietuzinkowych wykonań. Zapraszam za rok na kolejną edycję i w imieniu kierownictwa Klubu Marynarki Wojennej żegna się z Państwem Luiza Polańska-Kłossowska. Dobranoc.